Sadownicy są bardzo zainteresowani technologią Rolnictwo 4.0 z tego względu, że też są bardzo dobre dofinansowania na ten program. Sadownicy się pytają o te kolejne nabory. Był jesienią zeszłego roku był nabór, było bardzo duże zainteresowanie tą technologią. Pytają się o kolejne, miało być gdzieś we wrześniu, prawdopodobnie będzie na przełomie roku grudzień, styczeń. Ten kolejny nabór dofinansowania Rolnictwo 4.0. Sadownicy nie wiedzieli rzeczywiście, które urządzenia spełniają wymogi tego programu. Też nie wiedzieli, czy nasze maszyny spełniają wymogi tego programu. Tak, nasze maszyny spełniają, są specjalnie dostosowane pod to. Jest moduł, który w zasadzie pozwala na komunikację dwustronną między maszyną a chmurą i systemem komputerowym, gdzie możemy te dane przesyłać, a także w drugą stronę, gdzie możemy z telefonu, z komputera możemy ustawiać parametry na maszynie. I to są tak naprawdę podstawowe funkcjonalności, które pozwalają spełniać wymogi programu Rolnictwo 4.0. Nasze maszyny są w zasadzie dedykowane do małych i średnich gospodarstw. Te maszyny są konkurencyjne cenowo, dzięki czemu nawet małe gospodarstwa są w stanie zakupić takie maszyny i te maszyny tak naprawdę też są rentowne, pomimo tego, że czasami niektórych sadowników byłoby stać na jakieś rozwiązania, no to wielkość gospodarstwa powoduje, że te rozwiązania nie są rentowne. Nasze maszyny są na tyle korzystne cenowo w stosunku do funkcjonalności, którą oferują, że są opłacalne nawet w małych gospodarstwach.